dwudziestego drugiego lutego już kolejny bal powiatowy, czternasty. Jaka idea przyświeca temu wydarzeniu?
Z nazwy balu charytatywnego wynika, że spotykamy się, aby pomóc. Tym razem Stowarzyszenie Dobro Dzieci będzie na taką, takim celem wsparcie tego stowarzyszenia. I w pierwszym balu charytatywnym właśnie wspieraliśmy już tą inicjatywę pomoc dzieciom niepełnosprawnym. Później zawiązało się stowarzyszenie, a w ogóle wiele takich inicjatyw społecznych bardzo ważnych było wspierane, chociażby wymienię hospicjum, Dom Dziecka, więc trudne obszary, gdzie pomoc serca jest potrzebna i jest ważna. A w związku z tym, że można podczas spotkania karnawałowego i zabawy również w przyjemnym, przyjemnej atmosferze wesprzeć ważne przedsięwzięcia, to, to gromadzi, gromadziło i mam nadzieję, że również na czternastym balu będzie gromadzić tych, którzy chcą, chcą pomóc i, i, i bawić się, spotkać się, rozmawiać, mi, miło spędzić czas. Zapraszamy serdecznie do, tym razem do hotelu Ossa, tym razem, bo w zeszłym roku była przerwa w tych, w tych balach w hotelu Ossa. Uznali uczestnicy, że, że można wrócić i tu przyjęliśmy taką, taką inicjatywę. dwudziestego drugiego, więc w sobotę ostatkową, jedyne czterysta pięćdziesiąt złotych od, od pary i będzie można również wtedy wykazać podczas tego balu swoją inicjatywę, sięgając do portmonetki czy portfela podczas licytacji lub też zbiórki, bo tym razem chcemy przeprowadzić zbiórkę na rzecz stowarzyszenia. Na pewno będzie każde, każda złotówka, każdy gest serca przyda się naszym dzieciakom i będzie dobrze odebrany.
Łatwiej namawia się do pomocy podczas zabawy?
Tak, bo zarówno To już jest pewna tradycja, więc my mamy, że tak powiem, taką żelazną gwardię, ale i ci, którzy przychodzą po raz pierwszy, również włączają się do, do, do takiej atmosfery. To jest określona atmosfera, więc wtedy, wtedy łatwiej, a wszyscy uczestnicy wiedzą, że bez, no przecież nikt nie nalega. Tam, tam się, to jest gest serca, to jest gest chwili również, bo a, te, a jeśli atmosfera jest dobra, przyjemna, to łatwiej wtedy otwierają się nasze serca, a przy okazji portmonetki i portfele.
Podczas takiego balu mm, zacierają się granice między urzędnikami a mieszkańcami powiatu?
Myślę, że tych granic nie ma, bo chodzimy spokojnie po ulicach i nie widzę tutaj <laughs> żadnych takich granic. Nie zawsze jest tak, że można pozytywnie odpowiedzieć na wniosek mieszkańca i tylko jeśli nie można pozytywnie, to trzeba wyjaśnić, dlaczego nie. Natomiast tutaj nie ma znaczenia, kto co robi na co dzień. Na takim balu jest ważne, jak kto umie się bawić, jak kto umie spędzać czas. A większość robi to genialnie, więc z dotychczasowych doświadczeń wiemy, że ta atmosfera jest jedyna w swoim rodzaju. To potwierdzają ci, którzy będą na czternastym balu po raz czternasty. Ci, którzy jeszcze nie byli, mają szansę, żeby zacząć być po raz pierwszy, żeby, żeby się z tym zapoznać. Serdecznie zapraszam jeszcze raz. To jest nie tylko zabawa, to jest również okazja do tego, żeby podzielić się z innymi swoim sercem, swoją pomocą.